Siemanko ziomy, z tej strony Dobiego. Jak widzicie, robię zetę. Ogólnie to są wrota Zeta. I robię w niej właśnie skorchery. To jest bodajże czwarta fala, w której są same skorchery. Yy, Nie ma za dużo kłopotu, bo skorchery są umiejętno... no, obrażeniami i życiem są podobne do bossów krystalinów.
Koniec imprezy, koniec bawienia w czołówce.
Także nie jest źle. Właśnie zostały nam trzy, jeden w rogu, którego muszę dobić.
Dobij.
Kręcę filmik tak jak chciałeś.
Dalej. Serio?
No.
A głos będzie?
Będzie.
A ten z T S A też?
Nie.
Aha.
No, także gonię nam, gonię kolejnego.
Dobra, weź podłóż muzykę.
Kolejnego Scorchera, który już mi ucieka do rogu.
Podłóż pod to później to, co ja ci pokazywałem, to, co ja puszczałem.
Dobijamy go z dwójki, bo nie chce mi się ich dobijać w rogach, tylko wolę je od razu dokończyć.
Muszę skleić.
Ten jeden no niefartownie mi gdzieś odleciał, dlatego zagapiłem się i odleciał do rogu. No to na moje oko zostały nam jeszcze trzy.
Dobra, ja czekam.
Jak widzicie, mam dwa paski, tu w tym miejscu dwa paski szybkiego wyboru, bo mam konto premium, co niepotrzebnie nawet mówiłem, ale cieszę się ogólnie, bo umiejętności w grze wzrastają bardzo. Ma się dodatkowe bonusy w postaci większej ładowni, darmowych napraw statku oraz peta. Naprawdę idzie się pobawić. Polecam dla graczy mających konto premium Kamikadze trzy do peta, peta na, ósmy, na co najmniej ósmym poziomie, poziomie na ósmym levelu, także i będzie wesoło. Zrobimy zetę. Mam nadzieję, że mi wyjdzie, że nie będę miał żadnych lagów, które mi uniemożliwią dalsze przejście we wrotach i po prostu, że wszystko pójdzie gładko. Zetę złożyłem po paru dniach latania na Palladium. No i okej. Bijemy dalej Scorchera. To już jest tak, że tak jak mówiłem, chyba czwarta fala. Zrobię sobie chwilę na ćmika i pozwolę wam się skupić na, na obrazie.
No i super. No właśnie skończyliśmy Scorchery w czwartej fali. W następnej fali najprawdopodobniej też będą Scorchery. Muszę sprawdzić, ile ma... No, cztery minuty, nie jest źle. Co mi kurde torbę gryziesz, penisie, co? Mój piesek gryzie mi torbę. Mój kochany piesek, ale niestety nieznośny czasem. Zobaczcie, jak wygląda Zeta. O, jest lag. Tak wyglądają wrota Zeta. Kiedy już wyleczyłem się do końca i mam pełne H P, mogę wejść we wrota. Na kolejną falę! Scorchery. <clears throat> Robimy scorchery. Nick zmieniłem, bo zmieniłem firmę również. Podążyłem, podążałem za moim zarządcą w klanie i stwierdziłem, że zmienię firmę, żeby grać z nim dalej. Postawiłem na jedną kartę, nie? Także wiesz, wiecie.
Dobra, ten już pada. Padł. Kolejne. Wrota jak na razie są przyjemne. Słyszałem, że będą y, duże alieny, co mnie trochę zniechęca. Ale zrobię te wrota chociażby nie wiem co, będę próbował je dalej dokończyć. Um, robimy, jak widzicie, skorchery. Amunicji nie brakuje. Milion jedynki, dwieście dwadzieścia tysięcy dwójki, osiemdziesiąt tysięcy trójki, sto szesnaście tysięcy czwórki, sto dziesięć tysięcy sabu. Także najwyżej jak nie pójdzie, to użyję na nich sabu, później dobiję z dwójki. Jak mi się nie będzie ich chciało robić, jeśli postawię na yy, prędkość robienia wrót, to wybiorę lepszą amunicję. Jeśli będę miał ambicje, żeby trochę się strudzić yy, robieniem tych wrót, to po prostu będę je robił z amunicji X jeden, nie? Z L C B, z dziesięć, no dobrze mówię. Polecam używanie empów. Empy są bardzo przydatne, jeśli statek, jeśli gracz yy, przeciwny, który będzie was nękał, który ma statek Goliath i design Venom, jeśli puści na was yy, podstawową umiejętność statku, która będzie wam zżerała procent, yy, procentowo chciałem powiedzieć, która będzie wam zżerała co sekundę coraz większe obrażenia, które są bezpośrednio yy, przeładowane na hitpoint statku. Użyjcie empa, w tym momencie nic wam nie zagrozi, bo automatycznie ta umiejętność lub po prostu to, co was nęka, ulega zniszczeniu. Dlatego ta umiejętność na was po prostu nie zadziała, jeśli odpalicie empa. Przydatne na Palladium. No. Polecam w tej grze latać na wylota. Na wylota. <laughs> Kurde, co ja mówię. Na wyloty. To jest bardzo fajna sprawa. Kupujcie niewidki, wylatujcie na wyloty.
Leci Gang Albanii. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy, ogólnie moich i twoich. Polecam wszystkich dobrych ludzi. Polecam, pozdrawiam wszystkich dobrych ludzi. Rąk sobie tym nie ubrudzisz. Robimy skorchery we wrotach Zeta. Powtarzam. Po skorcherach postaram się wyłączyć filmik i już nie chcę, żeby był za długi. Chcę, żeby oglądało się z przyjemnością, a nie z przymusu. Bo z przymusu to wiecie, można sprzątać w domu, nie? Oho, widzę jakiś inny statek podleciał. Jakiś inny alien, większy trochę. Czyżby to były te, o których słyszałem, meltery? Może to są te duże, które przypominają krystalony życiem i obrażeniami. Nie wiem, zobaczymy. Ale są chyba trochę szybkie. Nie, jednak nie, daję im radę. To przez to, że się za bardzo wiercę, dlatego mnie zdążyły dogonić. Ale ten zaraz będzie uciekał. To może chyba filmik wyłączę trochę wcześniej, bo trochę jeszcze nad melterami sobie yy, się pomęczę. Wyłączę filmik wcześniej, dobiję tego i postaram się wyłączyć. Dzięki za, że oglądaliście ten odcinek. Polecam dobiego moje piosenki. Siema!